Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj Stavanger w Norwegii, gdzie mamy właśnie zjazd Baptist World Alliance. Za mną widzicie wszystkie plansze i tą prawdziwą, materialną i tą wyświetloną. Jesteśmy na corocznym zjeździe baptystów z całego świata. Oczywiście nie wszystkich baptystów, bo na przykład największa unia baptystyczna na świecie, czyli południowi baptyści, nie jest częścią tego ciała, które tutaj się spotyka, chociaż kiedyś było. Niemniej nawet bez tej największej unii baptystycznej w Stanach Zjednoczonych jest tutaj nas ponad 50 milionów. I dzisiaj żeśmy przyjęli kolejnych jakieś chyba z 10 kościołów baptystycznych z całego świata, które chcą być częścią BWA. I generalnie chciałbym dzisiaj powiedzieć o tym dalej w kontekście pokoleń, to znaczy to baptystyczne ciało sobie istnieje od 905 czy 6 roku i rozwija się i jest bardzo dobrą platformą właśnie po to, żeby kościoły się rozwijały, żeby kościoły mogły się spotykać, żeby pewne braki, które są, mogły wypełniać inne kościoły, żeby się po prostu zachęcić, wesprzeć, zbudować, pobłogosławić, no właśnie zaprosić na jakieś szczególne uroczystości. Myślę sobie, że ten aspekt wielonarodowy Królestwa jest czymś bardzo ważnym i dlatego też bardzo ważne jest to, że wspólnie się tutaj spotykamy, że widzimy, że właśnie nie tylko Królestwo Boże to jako takie wielkie, ale również i nasza rodzina baptystyczna jest czymś, co jest międzynarodowe. I daje to, słuchajcie, też myślę sporo, nie zawsze też, nie w 100%, żebyśmy nie udawali, ale jednak daje to sporo wiarygodności, to znaczy jeśli się tutaj spotkamy, porozmawiamy, to mniej więcej wiemy, z kim mamy do czynienia, mniej więcej wiemy, kto ma jakie myślenie, też czasami wiemy, kto się w czym różni, dlatego że nie wszyscy baptyści mają takie same zdanie na wszystkie tematy, ale też wiemy przynajmniej, w czym się możemy różnić, a w czym jesteśmy dokładnie tacy sami. Także powiedziałbym, że jest to znowu kolejnym takim przyczynkiem do tego, by myśleć pokoleniowo. Czasami, kiedy patrzę na kościoły, które właśnie nie mają takiego szerszego spojrzenia, no to myślę, że się po prostu ograbiają. Ograbiają się z tego, że można współpracować, można się zachęcić, można sobie pomóc, można się odwiedzić, można się ubłogosławić właśnie w sytuacji, kiedy jesteśmy razem w takiej węższej tożsamości, która oczywiście nie wyklucza innych tożsamości, tak? Chrześcijan jest znacznie więcej niż baptystów na świecie i to zresztą akurat dla baptystów zawsze było oczywiste i nigdy żeśmy nie mieli z tym problemu. Natomiast dobrze jest budować takie ciała. I powiem wam, że przy wszystkich słabościach, bo oczywiście są słabości, niektórzy tutaj baptyści z różnych stron świata mają trochę inne zdanie, i przekonania niż ja, ale powiedziałbym tak, przy tych wszystkich słabościach jest to wspaniałe, że jest taka przestrzeń, gdzie możemy być razem, gdzie możemy w zasadniczej większości, rozumiejąc się i wspierając i błogosławiąc, cieszyć się w tej swojej różnorodności i błogosławić i po prostu widzieć szerzej i widzieć głębiej to, co Bóg robi w różnych częściach świata. Także pokoleniowo warto również i w taką tożsamość inwestować. Panie, dziękuję Ci za baptystów na całym świecie, dziękuję, że mogę należeć do tego ruchu. Dziękuję za to miejsce, za BWA, za to, Panie, że istnieje i że mogę się tu spotkać z tak wieloma braćmi i siostrami. Panie, dziękuję Ci, że kiedyś dawno, 4 pokolenia temu ktoś to rozpoczął i to trwa. I bądź, Panie, za to uwielbiony. Z Bogiem i do zobaczenia.